W dzisiejszym odcinku te wszystkie samochody będą musiały zmierzyć się z wielkim, ogromnym Hulkiem. I mam nadzieję, że uda nam się go dzisiaj doszczętnie zniszczyć. Na samym starcie koniecznie łapka w górę i subskrypcję, jeżeli chcecie kolejny odcinek z takiej gierki, w której będziemy niszczyć tak wielkie posągi jak właśnie ten Hulk. A ja wam pokażę, co w ogóle potrafią te samochody. Zabierzmy na sam start... Nie, dobra, traktor to jest zły pomysł. Zabierzmy jakiś tutaj taki niebieski wozik. Bierzemy go i uwaga, już wam pokazuję, na czym to polega. Musimy się jak najbardziej rozpędzić, żeby z jak największym impetem uderzyć w... O kurczę, jak się ślizga ten samochód! Dobra, walimy w rękę, walimy w rękę! Dobra, jest git, jest git, jest git. Nie rozwaliliśmy dużo. O dobra, <laughs> ile tu jest beczek. Nie rozwaliliśmy dużo, ponieważ rozwaliliśmy tylko trochę tej ręki, ale to jakby jest dobrym startem, tak? Naszym celem jest zniszczyć całego Hulka. I mam nadzieję, że prędzej czy później nam się to oczywiście uda. Ja mogę to młotem rozwalić? Chyba nie, chyba nie mogę. No dobra, wróćmy w takim razie na górę i uwaga, zobaczmy, jaki możemy inny samochód zabrać, żeby zniszczyć tego Hulka w jak najszybszym tempie. Bo zależy nam na tym jednak, żeby on zniknął jak najszybciej, tak? Jak najmniej samochodów trzeba wykorzystać. To wygląda mocno. Ufam temu czemuś. Nie wiem, co to jest totalnie. To wygląda jak jakiś... To się zbiera 3 dni. To ma laser! Zobaczymy, co ten laser potrafi. Tam są jakieś szkody? <laughs> Sprawdźmy to. Czy tam są jakiekolwiek szkody z tego powodu zrobione? Ej, chyba są. Na wylot się przycisnęliśmy chyba, jak to dobrze widzę. Tak, przybiliśmy się na wylot. Jest na drugą stronę przybite. Dobra, ej, to ten laser jest mocny. Na samym końcu będzie można go fajnie wykorzystać. A póki co, zabierzmy ten wóz i wyrzućmy go stąd, już trudno. Nie chcę mi się nim cofać. Ej, on jeszcze uderzył coś tam. Dobra, trochę stopy zniszczyliśmy. Git, git. Wybierzmy kolejny samochód w takim razie. Ja wiem, że z czasem, jak będziemy grali, to im więcej będzie rozwalonego tego Hulka, tym więcej tych pikseli będzie jakby z niego zniszczonych i będzie nam bardziej lagować gierkę. Dobra, uwaga, ten wozik jest dobry. Ja czuję w nim potencjał. Walimy, walimy, no nie wiem gdzie, w nogę po prostu, bo chyba dalej nie dolecimy. Dobra, tu. No nie, to są za małe zniszczenia, to są za małe zniszczenia. To mi nie pasuje. Nie, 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 trzeba większy kaliber, większy kaliber. Coś szybszego, cięższego na pewno. Bo takie małe wozy to nie, to się nie godzi. Dobra, zróbmy to, zróbmy to. To jest jakiś w ogóle samochód, który ma Wi-Fi na boku. W sensie, że jakiś telewizyjny chyba. Nie wiem, czy on ma jakieś super umiejętności, chyba nie, ale uwaga, lecimy. No nie, a dobra, dobra, trochę rozwalił, trochę rozwalił. Trochę rozwalił, ej, okej, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Jest rozwalony cały prawie w pasie. Tam jest największa broń, te czołgi. <laughs> Ale czołgi zostawimy na później, na razie nie. Na razie nie, spróbujmy koparkę. Ej, dobra, czy ta koparka duża się tak rozpędzi, żebyśmy byli w stanie tam coś rozwalić? Chyba nie. Ale dobra, spróbujmy ją rozpędzić najbardziej, jak to jest możliwe. <laughs> 3 lata później. <laughs> No nie, no nie ma szans, ja tą koparką nawet nie dolecę do niego. Ej, mogę podnosić tą łopatę! Dobra, to sięgamy jak najdalej, tak że jak się wywalę, to żebym chociaż zahaczył stopę. To wygląda, jakbym w zwolnionym tempie jechał. O! Ty no! A dobra, dobra, nie no dobra, fatalne. Nie bierzemy takich rzeczy, trzeba brać szybkie. To jest duże, to jest duże i to będzie chyba dosyć szybkie. Oho, no to super, wjechałem już od razu. Dobra, okej. Dobra, to jest szybkie, to jest szybkie, to jest szybkie, to jest szybkie. Let's go!
Dobra, rozwaliliśmy go znowu trochę. On musi się cały przewrócić, wiecie co chodzi, jak rozwalimy całą tą tutaj część, to on się cały przewróci, cały spadnie po prostu, więc trzeba do tego doprowadzić. Dobra, weźmy to. Dobra, i teraz rozpędźmy go jak najszybciej się da. Uwaga, nakręcamy, nakręcamy i lecimy, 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 proszę. Trzeba to dobrze wymierzyć, teraz walimy tutaj, tak na skos. Uwaga, pyk. To jest dalej. O! <laughs> Walę go normalnie młotem, niszczymy go! Co się stanie, jak ja mu rozwalę to całkowicie? Czy on się przewróci cały? Ej, dobra, muszę to zrobić. Wow! Stopa spadła! Na czym on się trzyma? Jak stopa spadła? <coughs> O kurczę, ja się zakrztusiłem. Dobra, spróbujmy inny wóz, spróbujmy ten. Uwaga, tu nakręcamy go i lecimy. Dobra, uwaga, pyk! Okej, jak się przebijemy na wylot, to już będzie dobrze, to już będzie naprawdę dobrze. Ja bym chciał się na drugą stopę jeszcze, że tak powiem, złapać. Dobra, jedziemy tym, normalnie. Duża ta, jak to się nazywa? Ja zapomniałem, jak się nazywa to. Betoniarka, duża betoniarka, no i już wiemy, o co chodzi. Dobra, ja tym nie dolecę, nie ma szans, to znowu jedzie tak wolno. Dobra, uwaga! Jest, jest, jestem na drugiej nodze. Lecimy, niszczymy drugą nogę. Czy uda nam się... Nie! Spadło mi się! No dobra, trudno. Tir, ale bez przyczepy, to będzie szybkie. Dobra, uwaga. Lecimy tu. Pyk. Dobrze, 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 dobrze. Jestem znowu na nodze, dobra. Ej, jestem ciekaw, czy on cały się przewróci. Jak tak, to będzie śmiesznie. Znowu! Noga odpadła! Noga odpadła! Dobra, jest git, jest git. Czy on już nie ma stóp? No na pewno, no nie ma stóp. <laughs> On wygląda teraz strasznie. Jakby był jakimś takim duchem, Hulkiem. Czołg, dobra, zaraz weźmiemy czołg, ale najpierw trzeba jeszcze zabrać ten czerwony. Czerwony jest szybki. Proszę, tak się mówi, że czerwone są najszybsze samochody. Dobra, uwaga. Wow, jaki drift! Ej, dobra, to jest jeden z opanowania. Dobra, uwaga, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, to był słaby strzał. Dobra, bierzmy tego czołga, bierzmy czołga, zobaczymy, co on potrafi, uwaga. Let's go. Skaczemy z nim, jest więcej czołgów? Jest tylko jeden czołg? Jaki on jest szybki! Utknął! Co jest? Czołg tu utknął! Nie, spadnie, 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 spadnie! Let's go! Dobra, spadł, ale rozwaliliśmy Hulka przepotężnie. Dobra, czekajcie, weźmy jeszcze... To tylko jeden czołg był? Co tam wybuchło? Dobra, rozpędzamy się. Dobra, tiry są super, tiry są super. Ten tir powinien się przebić na wylot już, tak mi się wydaje. Uwaga! Jest, jest, jesteśmy już na wylot. Mamy na wylot zrobioną dziurę. Ojejku, dobra, to jest potężnie rozwalone już, nie? Ale dobra, jeszcze... Kurczę, miałem wrażenie, że tu widziałem więcej czołgów. Dobra, to też jest jakieś potężne coś. Nie wiem, do czego to... Czy to się tak rozpędzi fajnie, jakbym chciał. Pewnie będzie się zbierać wolno bardzo. Wykręcisz? No, oczywiście, że nie, oczywiście, że nie. Jest szansa, że za niedługo odpadła mu dolna część ciała, tak mi się wydaje. Czy to ma jakieś umiejętności super? Chyba nie. Dobra, walimy w nogę. Co? Dobra, to był najgorszy samochód, jaki mogłem zabrać, przysięgam. Dobra, weźmiemy te są na blisko. Aha, chciałem zabrać ten drugi, ale okej. <laughs> Dobra, przeskakujemy na tą część tutaj. Uwaga, pyk.
Dobra, dobra, to już się trzyma na ostatnich tych, na ostatnich pikselach tak naprawdę. Dobra, wsiadamy w ten samochód i niszczymy już do końca ten piksel. Ojejku, jak to się ślizga. Ja, no na pewno, no jasne. Dobra, już, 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 leć tym samochodem. To było bez sensu. Przecież on się ślizga strasznie. Może tego weźmiemy? O, ten jest chyba dobry. O, ten jest szybki, ten jest mega szybki. To już czuć, to już czuć tempo w nim. Dobra, tu. A jednak nie jest taki szybki, ale na pewno jest... Wow! Dobra, spadła noga, spadła noga. Ej, to my nie jesteśmy w stanie go całkowicie chyba zniszczyć, tak mi się wydaje. Laserem zobaczymy, co się uda nam zrobić. Postaramy się go jak najbardziej przeciąć, tak spróbujemy przynajmniej. Najgorsze jest to, że to się zbiera wieki, nie? O, uwaga, rozcinamy go tam. Jest, odpadła dolna część. Dobra, to jest mocne. Ale teraz podjedziemy sobie tutaj na ten podjazd i spróbujemy przeciąć go jakoś tam, jakoś go pociąć. Nie wiem jak jeszcze, ale jakoś go potniemy. Okej, odcinamy mu rękę, odcinamy mu rękę. Odcinamy rękę! No nie, no co się stało, że się nie odcięła ta ręka? Czego jeszcze nie odciąłem? No co jest? Dlaczego to się jeszcze trzyma? O jest! Poszło! Dobra, uwaga tu. I teraz odcinamy wszystko, co się da. O kurczę! No nie, no to jest... Ej, to jest tak precyzyjna robota. Dobra. Jest, odpadło. To nie jest takie łatwe tym sterować. Dobra, tu i jeszcze tą rękę niszczymy. Zostawiamy samą głowę. Znaczy, no troszkę z klatką, ale... No nie, no nie, no nie. Jest, jest! Odpadło! Dobra, i teraz bierzemy jeszcze tego woza, trzeba zrzucić tam na dół. Czy on tym laserem... Ciekawe, czy ten laser zniszczy te beczki. Ty, uwaga. A mnie to niszczy? Mnie to nie niszczy. Ale jak to się zniszczyło całkowicie, on się rozsypał po prostu ten samochód, nie? Dobra, tyle nam zostało z naszego Hulka. Nie, satysfakcjonujący widok. Ja chciałem, żeby on całkowicie zniknął, wiecie o co chodzi? I wydaje mi się, że byłbym w stanie to zrobić, ale musiałbym mieć czołg jeszcze jeden. Dobra, poszukajmy czołgu. Czy jest tu gdzieś jeszcze jakiś taki wóz, który się nadaje jako czołg? Tu jest jakiś z rakietami, jest z rakietami coś. Jest, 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 dobra, git. Dobra, lecą w niego rakiety. Uwaga. Aha, tylko jedna. Dobra, tam, uwaga. I uwaga, coś się stanie? Dobra, dobra, no trochę zniszczony jest, ale nie jakoś mega. O, teraz dostał porządnie, teraz dostał porządnie. Dobra, i uwaga, pyk, pyk, pyk. Jo, dobra, to jest to, to jest to. Te rakietki są fajne, ale one, no to dużo jest tych rakiet i są takie niecelne, bo tak latają bardzo szeroko. Dobra, musimy podjechać bliżej, być tutaj na tym i uwaga, w locie, dobra, tyle wystarczy tego ziomeczka, żebyśmy już obili tym. Dobra, cofnijmy się i... O, zaczynają się lagi, zaczynają się lagi, widzowie. Czuję, że mi zaczyna lagować, nie? O, a tu jest jakiś karabin? Czekajcie, czy to jest jakiś karabin? To widać, że jest z tyłu jakiś ten, ale to chyba nie da się tym strzelać, dobra. Jest czołg, jest czołg! Tak, coś czułem, że jeszcze jeden będzie. Dobra, bierzemy go i niszczymy już do końca teraz wszystko. A nie, to nie jest czołg, nie mogę tym ten. Łóżko? R... LMB? Nie rozumiem, co to jest. Jaki to jest przycisk na klawiaturze LMB? Lewy mega byczek. Dobra, nie wiem, to wysiadam. Chciałem, żeby to był czołg, a jednak nie jest czołg, więc ja wysiadam. Dobra, a jest jakiś inny, jakiś czołg, proszę. No coś, cokolwiek, co jeszcze strzela. To niemożliwe, że są tylko dwa takie samochody. Czy to jest jakiś Hugokopter? Ej, czy ja mogę tym lecieć? Proszę. Nie, nie mogę. Ojej, dobra, już to nawet zniszczyłem. <laughs> Dobra, ale mamy tu jakąś budkę z hot dogami. Bierzemy budkę z hot dogami, jedziemy i tyle. Tylko ja nawet nie dolecę do tego, przecież to już jest tak wysoko. No dobra, ale spróbujmy.
Nieważne, nie było tematu. Ej, dobra, no nie ma tu już żadnego wozu fajnego. Dobra, autobusem nie jechałem jeszcze, tylko że autobus to ja wiem, że on nawet tego nie rozwali, nawet nie doleci do tego. Bo to już jest jakby, wiecie, o kurczę, to już jest za wysoko, już to za bardzo zniszczyłem. Już nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, tak mi się wydaje. No autobus... No właśnie. To też nie o to chodzi, żeby też... Na czym siedzisz, ziomeczku? Na czym ty siedzisz, kurczę, wariacie? Ej, mam gaśnicę jakąś. Aerozol. Co to jest aerozol? Aerozol. Aerozol. Koloidalny, w którym środkiem rozpraszającym jest gaz. Przykładem jest gaśnica. Ja muszę brać szybkie samochody, które wylecą jak najwyżej na tej skoczni. To jest to, to jest to. Oho, dobra, uwaga, spróbujemy tym. Cokolwiek musnąć, cokolwiek. Ajajaj, blisko było! Ej, ale daleki skok. Znowu się wszystko rozwaliło. No dobra, trudno. Powiem wam tak, kończą mi się pomysły, szczerze mówiąc, bo tych samochodów tu jest dużo, ale ja nie widzę żadnego potencjalnego wozu, który byłby w stanie jakkolwiek dolecieć do tego Hulka. Serio. Liczyłem na to, że go rozwalimy teraz jakimś czołgiem czy coś, ale czołgów już nie ma. Mamy ewentualnie taki samochód. No dobra, to on wygląda na szybki. No i on chyba jest szybki faktycznie. Dobra, spróbujmy to zrobić. O, jest bardzo szybki. Dobra, jest szansa. Jest szansa. Uwaga. Ajajaj, no nie trafiłem sobie, tu ten laser dalej strzela. Dobra, powiem wam tak, no nawet ciężko jest trafić takim szybkim A dobra, a te gokardy? Może one są szybkie. Lekkie, szybkie? Może ta, nie? Ło, demon prędkości. No naprawdę. Dobra, no powiem wam tak, mi się wydaje, że my już nie mamy nic totalnie, więc ja proponuję zrobić tak. Zresetujmy tego ziomeczka, zresetujmy tego Hulka i zróbmy totalną detonację za pomocą czołgu. Tylko i wyłącznie czołg teraz się liczy. Więc uwaga, bierzemy tak i jedziemy sobie na lewo na początek. Zasadzić mu kopa, prawda, tym czołgiem w nogi. Bo wydaje mi się, że czołgiem najszybciej jesteśmy w stanie to zniszczyć. Patrzcie, nawet jadąc zniszczę samochód. Dobra, uwaga i niszczymy tak. W kolano mu walimy, w piszel. No, tak coś czułem, że czołg to jest jednak moc. Drugi piszczel. No i super, fajnie. Dobra, i teraz lecimy tutaj, bierzemy tak i strzelamy mu w klatkę piersiową. Uwaga. Ej, dobra, i tak go całego nie zniszczę. To jest niemożliwe, bo przecież on jest za wysoko, a ja nie mogę tak się wysoko wyciągnąć. Dobra, zniszczyliśmy go kilkoma strzałami z czołgu. Chwila, moment, nie? Znowu jest w tym samym stanie, w którym był przed chwilą. Dobra, ale teraz jak ja mogę zrobić, żeby strzelić w niego całkowicie? Wydaje mi się, że jakbym wjechał na jakiś samochód. Nie wiem, czy to się uda, czy to ma prawo się udać w ogóle, ale próbujmy. Robimy tak. O! O, wiecie, o co chodzi? Chcę tak jakby... O nie, to jest za wysoko. Dobra, czy to jest teraz... No nie, ale blisko, ale blisko. No nie, za wysoko trochę jestem. O! Co jest grane? Dobra, zniszczyliśmy całkowicie tego Hulka. Udało się. Myślałem, że to jest niemożliwe. Padł cały. Ej, dobra, jak się go trafi w głowę tym czołgiem, to on spada cały. No to wychodzi. Mega fajnie. Mi się naprawdę mega dobrze go niszczyło. Widzowie, jak chcecie kolejny odcinek zniszczenia jakichkolwiek innych posągów, może Hulk, a może coś innego, może znajdę jakąś fajną mapkę do rozwalenia, no to koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy chcecie taki kolejny odcinek. Łapeczka w górę, subskrypcja, żeby być na bieżąco. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, elo, a ja niszczę na końcu to.
Chyba się nie da.